Już się spuścił. Tak. Więc siemanko, to jest dzisiejszy dzień, czyli następny. Wczoraj było zarybienie i dzisiaj chcę wam nagrać efekt. I nie wiem, czy się nagrał. O, chodzą sobie orfy i karasie kolorowe. Całe stado było, a teraz nie widzę ani jednej. Także będę tak cały dzień to nagrywał. Aż w końcu wam uda mi się wam pokazać to dokładnie. Bo na razie to z tego co widzę, to nie za bardzo da radę pokazać, bo uciekły od razu. Także no.
Karp duży. Pływa sobie po wierzchu normalnie. Tutaj jak widać też karpik, też taki 30 ponad. No, jak widać tutaj jest ten karpik, o. Nawet taki malutki jeszcze jest obok niego. Dobrze działa, dobrze. Pięknie działają te kolorowe. Dobrze, że z nimi wyszły te ryby, bo nabierają większej pewności siebie teraz, nie? Karasie duże. Takie średnie. O. Krąp. Tak, krąpik też jest. No, krąpik, krąpik. Także fajnie, fajnie.
Tam karp poszedł pod filtr, widzę ja go nadal, a kamera go na pewno nie widzi. Ja w ogóle nic nie widzę na kamerze, także <laughs> nie wiem, czy widać w ogóle te kolorowe. No ale działają kolorowe, działają. Pomogły naszym rybom sobie tutaj wyjść. O takim niedużym, znaczy niedużym. Taki osiemnastak to jest gdzieś tu. Karaś taki, no. Tołpyga, nie, to też karaś jest, tylko że chudszy. Tam orfy. Karasie, karpiki, wszystko chodzi. Duży karp chodzi. Dwa duże karpie. Także jeden po lewo, drugi po prawo. Jest bardzo fajnie, pięknie to wygląda. No ale ja już muszę iść na O, duży karaś. Nie widzę go na kamerze. Się od nieba tak odbija, że ja ledwo w tej rzeczywistości widzę, ale... O, tam jest karp duży, tu płynie. Dobra, o, tutaj jeszcze te kolorowe. O, teraz widać. Rozmazanie, ale widać, nie? Pyk. I tutaj... O, dwa duże karpie. Jeden coś z dna wyżera, a drugi se popłynął. O, i teraz obydwa popłynęły. Dobra, koniec. Nie wiem, czy widać, ale jak ja widzę, tutaj jest od groma ryb. Bardzo dużo ich tu stoi. Jakieś jazie, płotka, karasie. Są też te. To jest ten lin, amur chyba nawet jest. No. Karpiki są, tołpyga, już mówiłem chyba. I jeszcze... Nie pamiętam, kurde. Ale ja widzę, tutaj są, o tu. Na kamerze to ja w ogóle nie widzę nic, a nic, ale no. Ja widzę bardzo dużo rybek i mi się to podoba. Także no. Są płotki, jazie, wszystko jest, wszystko. Większość rybek zestawu. Większość gatunków oczywiście.
Woda jest naprawdę czyściutka, że wszystko widać. O, grzebałem sobie trochę w wodzie szufelką, w sensie w piachu, żeby śmieci ten i wszystkie ryby podeszły, dwa karpie, trzy karpie duże, kolorowe, wszystko podeszło, dosłownie wszystko. Wow. Oj, ten jeden duży to trochę taki nie jest chyba najzdrowszy, z tego co widzę. Albo to jest uszczerbiona łuska, albo... Nie, to akurat chyba nie jest choroba, ale na grzbiecie to jest choroba, nie? Ale tutaj idą orfy takim ślaczkiem. Aż do tamtąd, aż podkładki, z podkładki. Tutaj karaski uciekają, karpik. Znaczy karpik, to jest duży karp. Tutaj za nimi karaska też. Ładnie, pięknie to wygląda, nie? To jest cudo dla mnie. I to tylko wystarczyło sobie chwilę w piachu to pogrzewałem, bo były te. O, znowu karpik wraca duży. Widać go tam, nie wiem czy na kamerze, ale... O, tutaj takie jaśnie... O, jest, widać. O, wpływa. Dwa. Są dwa. Jeden ucieka, drugi przypływa. Ten mniejszy przypłynął. I ucieka znowu. Pięknie to wygląda.